Dla Polaka na pewno będzie wielkim zaskoczeniem, że sklepy w centrach handlowych w Australii są otwarte o wiele krócej niż w Polsce. W Polsce, z tego co pamiętam, sklepy w centrach handlowych są otwarte od dziewiątej do dwudziestej pierwszej codziennie, a w Australii w większość dni tygodnia od dziewiątej do siedemnastej trzydzieści, a w weekendy zamykają o szesnastej. Jedyny taki dzień handlowy, można powiedzieć, to jest czwartek, gdzie sklepy w centrach handlowych są otwarte od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Mówię oczywiście o takim standardzie, jeżeli chodzi o Australię, w większości centrów handlowych, w większości miast. Natomiast wiadomo, szanse są, że w jakimś większym mieście typu Sydney czy tam Melbourne jakieś sklepy w tych centrach handlowych, czy też centra handlowe będą otwarte dłużej, w jakieś dni tygodnia, nie tylko w czwartek. Natomiast tu, żeby Was nie zmylić, supermarkety, wiecie, takie typu wasz Lidl, Biedronka, Kaufland i tak dalej, tutaj są otwarte od poniedziałku do piątku do dwudziestej pierwszej i w weekendy zamykają o osiemnastej.